U nas znowu sypie śnieżek, ale zatem zaczynamy tego vlogmasa, który dzisiaj 16.
A, dawaj ją. Wymęczę cię, może będziesz dłużej spała. Czekaj, a dawaj ją. Mam cię, mam cię, mam cię.
Tosia, co ten tata tutaj z tobą robi? Patrz, jak ucieka. Co ten tatuś robi? Co ten tatuś robi?
Jestem potworem! Dawaj ją, dawaj, dawaj! Mama cię nie uratuje! Mama cię nie uratuje! Jestem potworem! Potworem, który cię zje!
Ty miałaś iść spać chyba, co?
Ale musiała przejść przez potwora, żeby dojść do łóżeczka.
Aha, takie tutaj cuda się działy, tak? Boże, jaka zmęczona. Och.
Dawaj tą nogę, ja ci zjem tą nogę już.
Aba. Och, ten tata. Szalony tata. Idziesz spać, tak? Tato, koniec zabawy, tato.
Koniec? Koniec zabawy? Koniec.
Teraz idzie, a, tak. <laughs> Tak. O, o, o. Już.
Dawaj ją, dawaj ją, dawaj ją!
Pobiegł. Jak naśladuje. Chodź tutaj szybko. Chodź tu szybko. Chodź tu szybko. Chodź tu szybko. Szybki Bilu. Tosia, co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj mamy taki plan. Teraz ja jadę na paznokcie. Oni jadą ze mną. Potem jedziemy do kliniki, bo ja mam zabieg w Skinko. Potem jedziemy do firmy spakować kolejne paczuszki. Potem przyjeżdżamy do domku, będę robiła cynamonki. Przyjeżdża pan od prania kanap i tutaj będzie nam prał naszą sofę i fotel w salonie.
Idzie jest piąteczek i myślimy sobie, że będzie może taki fajny, przyjemny wieczór, bo dzisiaj w sumie nigdzie nie biegniemy. O, Tosia już się szykuje do drugiej drzemki. To już w samochodzie, co? Bo wychodzimy zaraz. I nikt do nas nie przychodzi, my nigdzie nie idziemy, więc nawet taki, powiem wam, przyjemny chyba piątkowy wieczór będzie. Och tak, stanęłaś tutaj, tak? Bo mama tutaj nie zamknęła. Mama musi jeszcze sprawdzić maila przed wyjściem, dobra? Wczoraj nam się udało obejrzeć na bieżąco, czyli ostatni odcinek Skazanej. Ja tak nagrywałam wam się przed chwilą i spojrzałam na balkon. Tu jest tyle śniegu na balustradzie, że za chwilę będziemy mieć jak w iglo. Jutro chyba powiem Wojtkowi, że jak nie będzie padało, chyba że wrócimy i nie będzie padało, to trzeba to wszystko...
Dobra, tylko że my teraz Cholera. Tylko że my to teraz wychodzimy i to będziemy, nie wiem, około 12 dopiero dostępni koło komputera.
To będzie wszystko trzeba zmieść z tego balkonu, bo możemy się zdziwić. Zobaczcie, jak to wygląda. Nieźle, co? My jesteśmy u mojej Patrycji na paznokciach. Tosia już miała robione, tak? Czy Tosia kolejna będzie? Ja już mam zrobione piękności, a teraz Wojtek. Wojtek, co masz robione? Jaki kolor wybierasz?
Ja mam hybrydy, nie, sztylety będę miał. Sztylety takie, nie takie świąteczne, jakieś ombre i w ogóle, no.
I gwiazdki.
A tak naprawdę?
Co? Jak to się nazywa? Japoński czy?
Japoński, no.
Manikir, tak?
Manikir japoński, no.
Manikir japoński. Idealny dla facetów, tak?
Tak. Idealny.
To jest jakaś pasta, tak? Do...
Tak, to jest pasta, którą się wciera w płytkę, żeby odżywić trochę paznokcie.
Aha.
A kolejnym tylko etapem jest później nabłyszczanie paznokcia, prawda?
Mama.
Tak, no, tak, dajemy puder w tym drugim etapie i te paznokcie się będą bardzo błyszczeć.
Siemka moi drodzy, dzisiaj mamy dzień troszeczkę takich zabiegów dla siebie. Ja jestem właśnie po paznokciach, nie śmiejcie się, ja się tego nie wstydzę, jako facet też chodzę na paznokcie, oczywiście nic tak naprawdę mi nie robią, jako nie malują, ani nic, jakiś, nie wiem, <laughs> hybryd. Oczywiście mi tylko wycinają skórki, robią mi manikir japoński. To jest właśnie odżywcze dla płytki paznokcia, bo powiem wam, że ostatnio Już jakieś 2 miesiące temu naruszyłem sobie paznokcie mechanicznie. Coś musiałem wydobywać chyba, sam nie wiem czemu, ale po prostu nagle mi się odkleja paznokieć niestety od palca. Troszeczkę, niedużo, ale jest to. No i właśnie taki manikir odżywia i po prostu zarasta ten paznokieć. One wyglądają w tym momencie po prostu tak. Są lekko nabłyszczone. Nie wiem, czy widzicie, bo Antośka oczywiście jest u mnie na rękach i co chwilę tutaj coś paluszkami swoimi robi. No, ale tak to wygląda. Czyli nic, nic specjalnego, a zawsze to jest miłe. A teraz jest, podpatrzymy, co jest tutaj Aga na kolejnym zabiegu. Asia, co to jest za zabieg?
Fala radiowa. Tym razem.
Na fali radiowej tym razem, na brzuch. Oczywiście to wspomaga co?
Ujędrnia.
Ajajajajajajaj. A to macie sufit. Dzięki Antosi widzicie sufit. No.
Sufit bez pajęczyn, mam nadzieję.
Bo ona nie widzi. Bo ja przeważnie przekręcam monitorek i ona widzi ze mną i teraz wiesz, ona...
Bo... Wiem, ale teraz nie mam jak robić. Nie mam jak to zrobić i pewnie jeszcze do tego ręka mi się trzęsie po kawie.
Gorąco?
No, Asia, powiedz, co to jest ta fala radiowa?
Fala radiowa to jest zabieg, który głównie ujędrnia. Tak naprawdę chodzi o to, że on nam podgrzewa tutaj tkanki i dzięki temu włókna kolagenu i elastyny <laughs> ulegają skróceniu. I dzięki temu mamy taki efekt pojędrnienia. On fajnie nam uzupełnia tą karboksyterapię, którą robimy, więc sobie miksujemy ten zabiegi.
Mhm.
Na zmianę robimy karboksyterapię raz, a raz falę, żeby mieć fajny efekt.
Bardzo to jest interesujące, co właśnie powiedziałaś. A takim, jeszcze taką fajną ciekawostką, włókna kolagenu, przez co są produkowane u nas w organizmie?
<laughs> Ja myślę, że wiesz.
Proszę Państwa, przez fibroblasty, które właśnie są produkowane przez dużą ilość tlenu w naszym organizmie. A to się łączy z naszą tlenoterapią. <laughs>
A, ja tak zastanawiam się, skąd on to wie. A ty faktycznie to z tlenoterapii.
Ale tak, przez fibroblasty, no.
No a i znów widzicie wyżej, bo Antośka cały czas chce was widzieć. Tak, tak, ja takie rzeczy wiem.
No, teraz zaimponowałeś mi.
Ale zaimponowałeś.
Szkolenia z tlenoterapii nie poszły na marne. Haha.
Nieźle.
U nas dzisiaj kolejny dzień typu z krzywego zwierciadła. Byliśmy na paznokciach, a potem byłam w klinice z Kinką. Potem w ogóle tak się zadziało, że nagle Tośka została pod opieką osoby, której w ogóle byśmy się nie spodziewali. Nam bardzo, bardzo pomogła, więc jeszcze raz, Asiu, bardzo, bardzo dziękujemy, bo to 1,5 godziny było dla nas zbawienne. Mieliśmy tyle paczek do wysyłki, tyle faktur do wydrukowania, zrobić przelewy, zamówić kuriera, nad etykiety, poprzyklejać, spakować ładnie paczki.
Ale udało się. Udało się i to dzięki naprawdę w ogóle obcym osobom, słuchajcie. Więc to jest też takie mega miłe, że no ja nie wiem, jakoś tak chyba ludzie nas lubią, nie wiem, darzą nas sympatią. Tośka jest też takim dzieckiem, gdzie każdy, kto jest dla niej miły, no to z każdym będzie się dobrze czuła, z każdym się pobawi, z każdym zostanie. Więc dla nas to jest teraz mega też pomocne, bo mogliśmy szybko pojechać do firmy, zrobić to wszystko, wrócić po Tośkę, w ogóle cudownie. Udało nam się to. Potem szybko do domu, bo przyjechał pan, nam prał dzisiaj sofę i fotel. Więc trzeba było szybko przyjeżdżać i wracać, bo pan już czekał pod drzwiami, a my jeszcze byliśmy w drodze. W międzyczasie okazało się, że nie zdążymy pójść do sklepu, nic kupić i nic ugotować, więc Wojtek pojechał, zamówił chińskie, najlepsze w Krakowie, więc nam to już stygnie, więc zasiadamy i jemy. To się sobie pięknie śpiewa w międzyczasie. Jeszcze musimy usiąść, trochę ogarnąć te wiadomości, bo słuchajcie, jest taki odzew super, jeżeli chodzi o te nasze live'y sprzedażowe. Nas to ogromnie cieszy. Jest sporo pracy, ale musimy sobie co nieco poukładać, żeby mniej pracy sobie dodawać, a żeby jakoś to miało ręce i nogi. Myślę, że po nowym roku, kiedy podpiszemy umowy z dostawcami i będziemy mieć zagwarantowane ilości, to będzie też już troszkę lepiej i łatwiej dla nas. Ale cóż, powiedziałam to na jednym tchu i opadła ze mnie energia i w ogóle, co ty mi podjadasz moje?
Muszę spróbować jak zawsze twoje, co ty to masz.
Zdążyłam Tosi zrobić musik, taki wiecie, w tym Blendy Go, co robię, z banankami, z wiśniami. Tośka już jest po obiedzie, po musiku, więc teraz pobawisz się troszeczkę, dasz rodzicom zjeść? Nie, nie, nie. Dasz rodzicom zjeść? A, ty byś chciała chyba coś jeść? Musieliśmy tutaj nałożyć te ręczniki, bo jest bardzo, bardzo mokra i kanapa, i fotel. O, bałagan jest przepiękny, więc tatuś będzie sprzątał, a mamusia zaraz wykąpie Tośkę, bo już czas na kąpiel.
O!
Jeszcze zdążę jej tylko ugotować jakąś zupkę na jutro, taką wiecie, z warzywami.
Mam nóż! Mam nóż! I nie zawaham się go użyć! <laughs>
Bo jutro też mamy dosyć taki zajęty dzień, więc już wolę tą zupkę sobie dzisiaj podgotować. W sumie taką porcję robię tylko na jeden dzień, na jutro. Taką krem, będzie taki krem z warzyw. Dodam do tego jej, bo <clears throat> dodam do tego jej, jak już się ugotują nam te tutaj warzywka, to dodam jej dynię jeszcze. Mam zamrożoną, właśnie wyjęłam z zamrażalnika.
Mama! Mama! Mama, ratuj! Ona idzie po trupa. Nie.
To będzie waleczna dziewczyna, nie podda się.
Odebrała mi nóż. Nóż mi odebrała. O Jezu. O!
O, ma okulary.
Jak ty to dostałaś przecież?
Normalnie, tatusiu. <laughs> Ja, słuchajcie, w takich woreczkach. O, to są woreczki na pokarm. Mi dużo tych woreczków zostało, bo ja nie karmiłam zbyt długo. Więc teraz te woreczki wykorzystuję właśnie sobie, jak na przykład, nie wiem, chcę zupę jakąś, czy jej krem, czy jakieś owocki chcę zamrozić. To wkładam właśnie do tych torebeczek. Tu sobie opisuję, co to jest i datę. I elegancko takie malutkie się nadają idealnie do zamrażarki, na taką właśnie na porcję dla Tosi, no bo wiadomo, że dla nas dorosłych no to jest maluteńka porcja, natomiast dla dziecka idealna, więc jak nie wiecie, co macie zrobić z tymi torebeczkami, a wam zostały, to polecam mrozić różne rzeczy w nich.
Nie.
Co tu się wydarzyło?
Dawaj tą nogę, idę. Zmierzam po ciebie. Dawaj ją. Dawaj ją, gdzie tam ten. Dawaj ją. Dawaj ją. No. Dawaj ją, dawaj, dawaj. Dawaj ją, dawaj tą nogę, dawaj tą nogę.
Ona już nie ma siły uciekać.
Już nie ma siły.
Nie masz już się uciekać, co?
Chodź.
Tosia już zasnęła i powiem wam, że jest 20, ona śpi, więc Wojtek ją tymi zabawami mega wymęczył. Wykąpaliśmy ją, wypiła mleczko i padła mi, więc już śpi w swoim łóżeczku. Ja wyleciałam w ogóle spod prysznica, bo ją wykąpaliśmy, to ja weszłam szybko pod prysznic, Wojtek ją ubierał w piżamkę i ona zaczęła strasznie mu płakać, wykręcać się, nie chciała sobie pampersa dać ubrać, więc ja tylko wyleciałam z tego prysznica, żeby mu tutaj pomóc. I nawet się nie zdążyłam rozczesać. Idę rozczesać te kłaki, bo zaraz będą suche i się nie będą nadawały do niczego. Zupka to się już się kończy. Prasowanie teraz jeszcze trzeba zrobić i skończyć, bo troszeczkę tego prasowania mamy. Ja idę wstawić jeszcze pranie.
Zaraz zrobimy jakąś pyszną zimową herbatkę. Włączymy sobie serial. Najpierw zmontuję tego vloga oczywiście, bo to jest priorytet. Potem usiądziemy sobie z tymi herbatkami i odetchniemy, bo naprawdę dzisiejszy dzień to był mega szalony, ale bardzo, bardzo pozytywny. Migreny już, słuchajcie, nie mam. Dzisiaj obudziłam się w ogóle bez bólu głowy, więc zupełnie z innym nastawieniem do działania. Jutro będzie bardzo fajny dzień, bo jedziemy za Kraków do Wojtka chrześniaka, sześciolatka i do jego brata, który jest młodszy i oni mieszkają, no wiecie, na wsi typowo, więc zadzwoniła dzisiaj do nich mama właśnie tych chłopców, powiedziała, że przyjeżdżajcie, mamy sanki, więc Tosia jakąś mamy tam górkę na naszym terenie, to zjedzie sobie z górki na sankach, więc ja Tośce biorę cały kombinezon zimowy i faktycznie powiem Wam, że bardzo, bardzo się cieszę, bo Tośka jeszcze nie była w tym roku na sankach i też nie wiem, czy jej się to spodoba. My cały czas sanek jeszcze nie zamówiliśmy, dlatego jutro zobaczę, jakie oni mają sanki, zobaczę, jak Tośka w ogóle się odnajduje, czy jej się to podoba, ale podejrzewam, że to szalone dziecko to będzie przeszczęśliwe. I wtedy będę wiedziała, jakie sanki jej zamówić i w niedzielę w końcu zamówimy jej sanki, mam nadzieję. A teraz skończę, moi drodzy. Dziękuję za tego vloga i do zobaczenia jutro. Miłych snów. Pa, pa.